Wszystko mówi o tym, że alt season rozpoczyna się na dobre, ale czy na pewno? Czy rozwodnienie rynku nie spowoduje, że nie urośniemy tak, jak wszyscy myślą? Czy dostaniemy ogromny sell the news po ogłoszeniu wyników na FOMC i czy faktycznie Powell obniży stopy procentowe, które bezpośrednio wpłyną na krypto? Bardzo ważne informacje, bardzo ważne rzeczy będą działy się w najbliższych dniach, także odcinek powie Wam, w jaki sposób się zachować i co powinniście zrobić, na co powinniście się przygotować. Także siadajcie wygodnie i zaczynamy. A więc, moi drodzy, zacznijmy od on-chainów. Słuchajcie, na pierwszy rzut oczywiście najbardziej teraz pokazywany on-chain, pokazywany wykres na social mediach, wszystkich social mediach kryptowalutowych, szczególnie na Xie, czyli Altcoin Season Index. I tutaj wedle tego on-chaina mamy alt season, a przynajmniej taki na papierze, bo po raz pierwszy od grudnia wskaźnik wrócił do strefy dominacji altcoinów. Wcześniej wpadaliśmy tam tylko na chwilę i zaraz potem można powiedzieć, że wchodziliśmy w bessę, więc zobaczmy, czy i tym razem statystyka się powtórzy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Altcoin Season Index, patrząc na to, w jakim miejscu jest dominacja, patrząc na to, w jakim miejscu jest total trójka, oczywiście również wyłączając stablecoiny, faktycznie jesteśmy w miejscu, w którym altcoiny mają szansę się wybić. Faktycznie jesteśmy w miejscu, w którym alt season jest, może alt season, może altami są zainteresowani duże grupy ludzi. Ja sam w tym momencie jestem w longach, ja sam w tym momencie hodluję jeszcze altcoiny i zastanawiam się, w jaki sposób je rozegrać, czy może coś dokupić, czy może coś po prostu zacząć rolować. Na razie wszystko wygląda optymistycznie, jednakże zwróćcie uwagę na to, że po tak dużych impulsach, które w tym momencie mieliśmy na altcoinach, możemy dostać lokalne korekty po kilkanaście procent, może nawet trochę więcej, więc jeżeli takie rzeczy się wydarzą, weźcie to za pewnik, weźcie to za sytuację, która musi być, ponieważ każdy impuls musi mieć korektę, po każdej korekcie przychodzi impuls. A teraz w tym momencie patrzymy sobie już, kochani, na Top Altcoins Combined Open Interest i tutaj Open Interest na altcoinach, czyli zainteresowanie tymi altcoinami, można powiedzieć wykres zainteresowania altcoinami, jest on, można powiedzieć, na ATH. Co ciekawe, tej sytuacji nie potwierdzają aktualne wyceny altów, które wciąż są dosyć nisko. Widać jednak, że może to być ostatni moment w tym cyklu, by alty pokazały jeszcze pazur. I tutaj oczywiście chodzi o to, że część altcoinów faktycznie wybiła, faktycznie coś tam się dzieje, ładne impulsy po kilkanaście, po kilkadziesiąt procent, z których można było zarobić. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, patrząc na wcześniejsze, powiedzmy, ruchy altcoinów, nawet we wcześniejszych latach i to, w jakim miejscu teraz jesteśmy, no nie pokazuje faktycznie bezpośrednio na wykresach nic dobrego. Czy to chodzi o rozwodnienie, czy chodzi o to, że kasa po prostu rozlała się pomiędzy miliony projektów, które na dzień dzisiejszy są. Moi drodzy, jest to możliwe. Jest to możliwe, że w tym momencie mamy już top peak alt seasonu, a nie widzimy tego zbytnio, ponieważ Jest tych projektów miliony, jest tych projektów kilkanaście milionów, zupełnie co inaczej niż w 2021 roku, gdzie projektów było 15 tysięcy i faktycznie popcorn dział się tam na wszystkim, co wychodziło. Więc w tym momencie bardzo, ale to bardzo ostrożnie trzeba obserwować altcoiny oraz to, co się na nich dzieje, ponieważ najważniejsze jest to, żebyśmy i żebyście nie przespali tego momentu, w którym po prostu tak, to już jest koniec, więcej nie będzie pompowało, trzeba sprzedawać, czekać na bessę i znów kupować na nowo wybrane projekty. A tutaj, słuchajcie, przechodzimy do Long Term Holder Binary Spending Indicator. I tutaj long term holderzy postanowili zrobić sobie przerwę od sprzedaży, dzięki czemu cena bitcoina miała możliwość odbić trochę w górę. Widać, że mimo wszystko oni wciąż są dominującym graczem na rynku. Widzimy to bezpośrednio na tym wykresie oraz oczywiście to, co było na ostatnim live'ie na YouTubie, na którego polecam zaglądnąć, w którym nasz trader Fabian opowiadał, w jaki sposób jest to wszystko skorelowane stricte z opcjami na kryptowalutach, gdzie pokazywał przed wybiciem na Bitcoinie, do jakiego poziomu możemy dojść, co się może wydarzyć i to właśnie się wydarzyło. Więc czasem warto popatrzeć z innej perspektywy, słuchajcie, na wykresy, nie tylko po prostu na wykresy, ale trochę też na backend, trochę na on-chainy, trochę na czarno-białą wiedzę, która jest potrzebna do tego, żeby móc w jakikolwiek sposób określać to prawdopodobieństwo, także zapraszam również do tego, a przy okazji na Discorda, ponieważ Fabian robi bardzo dużo live'ów u nas na Discordzie właśnie w oparciu o opcje, ponieważ on na tych opcjach się najbardziej skupia, więc myślę, że dla każdego long-termowca, ale również osoby, która traduje, będzie to bardzo, ale to bardzo ważna wiedza. Także w tym momencie zobaczymy, czy będą chcieli zacząć sprzedawać na trochę wyższych poziomach, ponieważ stwierdzili, że możemy testować może gdzieś okolice ATH, czas pokaże. No i w tym momencie sell side risk ratio, a tutaj kasa z rynku nam ucieka bardzo mocno, co widzicie tutaj na tym oscylatorze, jesteśmy na najniższym poziomie od marca. To plus FOMC równa się bardzo duża wolatywność, więc w najbliższych dniach myślę, że zobaczymy faktycznie tą dużą wolatywność ze względu na stopy procentowe, ze względu na różne rzeczy, które dzieją się na Forex Calendar, właściwie w rzeczywistości, ale tam możecie zobaczyć, co się dzieje. Więc pamiętajcie, jeżeli pojawi się jakiś strach, pytanie, które się będzie nasuwało, czy warto go odkupić i w którym miejscu faktycznie jesteśmy. Oczywiście to wszystko będę relacjonował i wrzucał swój bias, jak i bias traderów na Discorda, na którego serdecznie Was zapraszam, bo jest darmowy. Oczywiście link macie w opisie pod tym filmem. A teraz słuchajcie, przechodzimy do Capital Rotation Net Position Change. Bardzo ważny wykres. Drastycznie spada nam ilość kasy, która wpływa do Ethereum, czyli ta niebieska tutaj, ten niebieski tutaj kolor. Jeszcze miesiąc temu te wpływy przekraczały 60 miliardów, teraz jest to tylko 36, czyli prawie połowa. Tej kasy natomiast nie dostał Bitcoin ani stable, a więc poszła ona w altcoiny i to widzimy bezpośrednio na wykresach, właśnie tam, gdzie te altcoiny po prostu zaczęły pompować. Tak jak mówię, nie wszystkie, nie możemy się tego spodziewać właśnie ze względu na rozwodnienie tego rynku, moim oczywiście skromnym zdaniem, Więc no, żebyśmy się nie zakochali zbytnio w alt seasonie i nie przeczekali momentu, w którym faktycznie trzeba było sprzedać swoje bagi, a 500, 600x, 500-600% może się po prostu nie wydarzyć. No i patrzymy oczywiście jeszcze na ETF-y, na BTC. Wreszcie wróciły do życia po 7 tygodniach malutkiego obrotu. W tym tygodniu zanotowały ponad 2 miliardy dolarów wpływu. No i moi drodzy, najważniejsza rzecz, czyli 17 września o godzinie 20, czyli za 2 dni, będzie posiedzenie FOMC-u, czyli Federal Funds Rate. Zobaczymy, w jaki sposób będą wyglądały stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych. I moi drodzy, zrobimy sobie wspólnego live'a z traderami, prawdopodobnie na tą okazję, ponieważ też z traderami jedziemy na mały wyjazd integracyjny, tak jak to robię zresztą dwa razy w roku, zabieram wszystkich traderów i po prostu niech też chłopaki trochę odpoczną, więc będziemy mieli szansę, żeby zrobić wspólnie tego live'a na FOMC, także wszystkich serdecznie zapraszam. Live prawdopodobnie odbędzie się na YouTubie właśnie w godzinach wieczornych, czyli 20:00, na co wszystkich serdecznie zapraszam. No i moi drodzy, przejdźmy sobie teraz do wykresów, czyli właściwie najważniejszej części dzisiejszego odcinka. A i zanim przejdziemy sobie do wykresów, bardzo, ale to bardzo ważna informacja. Słuchajcie, ruszają zapisy na whitelistę, darmową whitelistę CST Pro sezon drugi, moi drodzy. Będzie już można się zapisać, zarezerwować swoje darmowe miejsce, ponieważ nic to Was nie kosztuje, na stronie www.cstpro.pl. W momencie, w którym zapiszecie się na tą whitelistę, macie zarezerwowaną możliwość wykupienia swojego miejsca na sezon drugi w listopadzie, grudniu. Sezon drugi oczywiście zaczyna się w styczniu, ale na CST Pro w sezonie drugim bardzo, ale to bardzo dużo zmian, o których będę Was informował w najbliższym czasie w filmach, jak i w filmie dedykowanym właśnie drugiemu sezonowi. Oczywiście zmiany, dodatki, nowy trader, nowe elementy, które tak naprawdę będą ogromnym game changerem. Także zapraszam do obserwowania, żebyście nie przegapili informacji właśnie, co dokładnie będzie się działo na sezonie drugim. A oczywiście swoje miejsce moim zdaniem warto zarezerwować, nic Was to nie kosztuje, a bez rezerwacji na whiteliście nie będziecie w stanie kupić swojego miejsca. Miejsc oczywiście będzie liczba ograniczona, czyli dorzucamy 500 nowych osób, co daje łączną ilość 1500 osób, z czego 1000 osób z sezonu pierwszego ma możliwość przedłużenia, także miejsc za wiele dodatkowych nie będzie, więc na pewno warto z tego powodu się zapisać. A teraz przejdźmy do wykresów. Dobrze, zacznijmy sobie, słuchajcie, moi drodzy, od Bitcoina, ponieważ Bitcoin cały czas porusza nam się w pięknym, pięknym impulsie wzrostowym. Oczywiście my ze 118 100 w szorcie, ktoś powie, no zaraz tutaj będzie jakiś SL, zaraz będzie jakiś break-even, ale spokojnie schedżowaliśmy się na poziomie 107 tysięcy dolarów z hakiem, więc w tym momencie sytuacja jest dosyć klarowna, wybiliśmy się powyżej VWAP-a z wolumenem. Może to świadczyć o tym, że faktycznie, jeżeli dominacja Bitcoina będzie chciała nam testować 58-59%, możemy na Bitcoinie zobaczyć próbę retestu i wejścia w strefę 121 tysięcy dolarów.
Co dałoby ogromną strefę buy side liquidu, ogromną strefę podażową, z której moim zdaniem, jeżeli nie będzie dużego wolumenu oraz dużego FOMO na rynku, zobaczymy reakcję, która mogłaby się odbić do 118, 116 tysięcy dolarów, chociaż moim zdaniem najważniejszym miejscem w tej całym klastrze, który tutaj mamy, jest poziom 113 500, więc zobaczymy, jak falowo będzie się chciał tutaj nam Bitcoin poruszać, chociaż na razie można powiedzieć, jesteśmy po nie lada korekcie nieregularnej. W tym momencie może jakieś znalezienie nowego range'a, zobaczymy, natomiast na pewno w tym miejscu będę bawił się dalej w shorty, ponieważ jest na to plan długoterminowy na moje shorty, który będę realizował oczywiście na Discordzie w strefie patrona, na którą Was serdecznie zapraszam, jak i na CST Pro. Są tutaj odpalone pozycje, więc na pewno sytuacja jest dosyć ciekawa. Co może się wydarzyć po FOMC? Oczywiście stopy procentowe są już wycenione, więc ten cały ruch prawdopodobnie wycenił nam stopy procentowe. Natomiast jeżeli na FOMC-u nie będzie nowych informacji o następnych obniżkach, czyli zaczną się spekulacje, że to była ostatnia obniżka w tym roku, możemy zobaczyć jakiś sell the news na Bitcoinie i powrót do tych niższych poziomów. Natomiast jeżeli Powell będzie mówił o tym, że stopy procentowe faktycznie będzie chciał jeszcze obniżać na następnych posiedzeniach o następne 25, 25, no to faktycznie tu możemy zobaczyć pompkę. Też ważna rzecz, jeżeli nie zobaczymy obniżenia stóp o 25 punktów bazowych, a o 50 punktów bazowych, no to tu możemy również dostać ładne podbicie nawet do tego poziomu, także naszykujcie się na FOMC, bo na pewno będzie gruba wolatywność, będzie można to na pewno mocno rozegrać, także zapraszam na Discorda, tak jak mówiłem, ponieważ tam będziemy zaczynać tego live'a właśnie z FOMC-em, z tymi najważniejszymi elementami. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Ethereum, stało się to, o czym ostatnio rozmawialiśmy, plus minus, zależy <laughs> dla kogo. W tym momencie przebiliśmy naszą tą strefę ważną, lokalną oporu z wolumenem, zretestowaliśmy pozytywnie, więc tutaj mamy dobrą drogę i wolną drogę tak naprawdę do tego, żeby Ethereum dalej szło do góry. Patrząc na to, jak wygląda Total Trójka, która, no, zobaczcie, że na tygodniówce wybiła nam nowe ATH i nie chce się zatrzymać, wykres wygląda całkiem dobrze, więc jeżeli faktycznie ta kasa zacznie wpływać do naszego największego asetu, no bo największym asetem altcoinowym jest oczywiście Ethereum, to faktycznie możemy zobaczyć tu przebicie 5000 dolarów i rajd na coraz wyższe poziomy. No na pewno ci, którzy hodlują ETH, będą zadowoleni. Ja oczywiście wtedy tutaj z tej struktury wewnętrznej odpuszczę sobie shorty, no bo to już nie będzie miało sensu. Z najważniejszych coinów, czyli na przykład Algorand, którego, moi drodzy, cały czas gdzieś rozgrywam, ponieważ mam cały czas, słuchajcie, włączonego longa dokładnie z tego knocika. Tu udało się zapakować na longa, mam na to trochę dłuższy plan. Oczywiście mieliśmy impuls Jedni zebrali zyski, inni ich nie zebrali. Natomiast w tym momencie po korekcie ja się tym nie przejmuję jakoś bardzo, nawet zejście do 23, 20 mogłoby być możliwe, skąd jeżeli faktycznie kasa zacznie wchodzić w altcoiny i dalej będziemy mieli tą kontynuację jako jeden z większych asetów altcoinowych w tym rynku, ma szansę dojść do poziomu take profitu, który sobie ustaliliśmy na Discordzie, także tutaj faktycznie było takie dosyć snajperskie entry na poziom 28,55, gdzie zrealizujemy większość naszego profitu i zostawimy małego moonbaga na 33 centy. Altcoiny niektóre wyglądają naprawdę dobrze, inne trzymają się rewelacyjnie, takie jak na przykład XRP, więc tutaj nie ma, że tak powiem, strachu co do po niektórych. Natomiast oczywiście pamiętajcie, w shity, w jakieś gówna, jeżeli się pakujecie, bo tego nikt wam nie zabroni, to przynajmniej róbcie to za mały procent kapitału, ponieważ nie wchodźcie tam nigdy w all-in. Są to zbyt wolatywne asety, szczególnie w takich czasach jak teraz lepiej zarobić mniej niż stracić wszystko. Więc na pewno weźcie to pod uwagę. No i oczywiście aktualizacja reszty altcoinów, rozmowy o altcoinach i tym, co może się wydarzyć, będziemy prowadzili dalej na Discordzie. Link oczywiście macie w opisie pod filmem. Sytuacja jest na pewno napięta jak plandeka na żuku, ale można ją wykorzystać i przygotować się na to, że ta plandeka może pęknąć. Jeżeli tak, to w jaki sposób? Moi drodzy, jeszcze szybki look na złoto jako jeden wykres rynku tradycyjnego. Jesteśmy na pewno w strefie oporowej, o której mówiłem już jakiś czas temu. Czy stąd brać shorty? No, słuchajcie, trzeba na pewno zwrócić uwagę na price action. Wystarczy 12-godzinówka, chociaż jak będzie wyglądał. Jest to oczywiście strefa oporu, z której moglibyśmy zrobić jakąkolwiek płytką korektę na poziomie przynajmniej 2% z tego całego impulsu wzrostowego, ponieważ no, w każdym impulsie korekta musi być, może 4% maksymalnie faktycznie by się mogło wydarzyć. Zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie. No i moi drodzy, jeżeli chodzi oczywiście o altcoiny, zapraszam Was serdecznie na Discorda. Pamiętajcie, Discord jest w 100% darmowy. Każdy może dołączyć, linki macie w opisie, macie tam multum wiedzy. Oczywiście w strefie patrona ta wiedza jest powiększona, ponieważ macie tam dwa live tradingi dziennie z pro traderami, ze mną, czyli miejsca, aktualizacje cały czas na bieżąco, rozgrywanie tego, żebyście mogli razem z nami ten rynek rozgrywać. Wystarczy tak naprawdę założyć tylko konto na giełdzie Bybit EU, link również macie w opisie, więc jest to za darmo. Wy wspieracie serwer i całą społeczność, która w tym momencie ma 29 tysięcy osób prawie i macie dostęp do ogromnej wiedzy, bo nie tylko live'y, ale również analizy w ilości kilka, kilkanaście dziennie, z których możecie wyciągnąć również miejsca wejścia, wyjścia, możecie wyciągnąć po prostu to, w jaki sposób ten rynek w tym momencie tradować. Dostęp do narzędzi wartych kilkadziesiąt tysięcy złotych, z których możecie korzystać za darmo oraz wiele, wiele innych benefitów.
Społeczność już działa bardzo długo, możecie zobaczyć, sprawdzić, wejść za darmo, nic nie płacicie za to, a możecie tylko zyskać, także serdecznie Was do tego zapraszam, ponieważ myślę, że jest to najbardziej aktywna społeczność, nie ma głupich pytań, zadawajcie, nikt Was tam nie wyśmieje, nikt nie powie, że jesteście głupi czy czegoś nie wiecie, jest to społeczność, która sobie pomaga, a nie społeczność, która się blokuje i wyśmiewa. Także serdecznie zapraszam. Wyglądało na pewno na ten moment. Można powiedzieć, że wybiliśmy się powyżej kanału równoległego i testujemy jego górną granicę, więc na pewno zwróćcie na to uwagę. Jeżeli przebijemy się dołem, jakaś korekta mogłaby się pojawić. Dla mnie, jeżeli chciałbym robić jakieś dłuższe swingi, oczywiście 3450 jako dobre miejsce na zakupy, ale raczej w najbliższym czasie, patrząc na to, jak wojny eskalują, patrząc na to, co się dzieje na świecie, tej ceny pewnie nie zobaczymy. A teraz, moi drodzy, przejdźmy do raportu tygodniowego oraz najważniejszych newsów rynkowych razem z Q&A. Większość głównych amerykańskich indeksów giełdowych zakończyła tydzień wzrostami w oczekiwaniu na posiedzenie Rezerwy Federalnej w dniach 16-17 września, na którym powszechnie oczekuje się obniżki krótkoterminowych stóp procentowych. Ale słuchajcie, co by było, gdyby ich nie obniżyli, gdyby się wydarzyło, że Powell jednak stwierdzi, a jeszcze nie obniżamy. To by był dopiero mocny sell the news. Entuzjazm związany z trwającym boomem na sztuczną inteligencję napędzany przez ogłoszenia Oracle o znacznym wzroście prognoz dzięki dużym kontraktom AI dodatkowo wsparł główne indeksy. Indeksy Dow Jones Industrial Average i SP500 oraz Nasdaq Composite osiągnęły rekordowe poziomy w trakcie tygodnia. Dane Biura Statystyki Pracy opublikowane w czwartek pokazały, że wzrost cen konsumenckich przyspieszył w sierpniu. Indeks cen konsumenckich CPI mierzący inflację na poziomie hurtowym nieoczekiwanie spowolnił do 2,6% rok do roku w sierpniu w porównaniu do 3,1% w lipcu. Pomimo że inflacja pozostaje powyżej długoterminowego celu Fedu na poziomie 2%, inwestorzy oczekują, że bank centralny obniży stopy procentowe w odpowiedzi na osłabienie rynku pracy. Moi drodzy, FOMC. Już w środę poznamy decyzję Rezerwy Federalnej w sprawie obniżenia stóp procentowych albo pozostawienia ich na miejscu. Po raz pierwszy od lat mamy szansę na to, że Powell wreszcie powie coś dobrego, aniżeli Rezerwa Federalna robi to, co może, by było dobrze, czyli nic. Konsensus zakłada cięcie stóp procentowych o 25 punktów bazowych, a to byłby pierwszy ruch w dół od marca 2020 roku i zupełnie nowa sytuacja dla rynku oraz cyklu. Rynki, jak sami widzicie, zaczęły już dosyć mocno wyceniać ostatnie dni, także uważajcie na tą euforię, bo możemy się wszyscy zdziwić i jeżeli nie wydarzy się nic wielkiego, zobaczycie ogromnego sell the newsa, a shorty zaczną skwierczeć z pozytywnych procentów. Słuchajcie, Solana, dawno o Solanie nie rozmawialiśmy, cena Solany wzrosła do najwyższego poziomu od stycznia, zyskując 20% w skali tygodnia. Te wzrosty były napędzane zwiększonym zainteresowaniem instytucjonalnym właśnie tego projektu, w tym znaczące zakupy Solany przez Galaxy Digital. Według danych z CoinDesk Galaxy Digital wypłacił z giełdy tokeny o wartości 724 milionów dolarów, co przyczyniło się do zacieśnienia podaży i wzrostu ceny. Działania Galaxy mogą być powiązane z firmą Forward Industries, która zebrała 1,65 miliarda dolarów w celu akumulacji tokenów Solany przy wsparciu właśnie Galaxy. Więc pytanie, co ta Solana znowu nam odwali? Na pewno jeżeli ktoś jest w niej z dosyć niskich poziomów, w okolicy 250 dolarów, są bardzo dobrym miejscem na wzięcie chociaż częściowego profitu i przestawienie się na break-even, także pomyślcie na pewno o tym, bo to może być ruch, który ochroni ewentualnie przed korektą. A teraz, moi drodzy, przejdźmy na koniec do szybkiego, standardowego Q&A. Cześć, mam pytanie, od kiedy będzie można używać w Polsce Bybit.com na EU? Nie ma jeszcze wszystkich walut, więc nie mogę przenieść całego portfela z com na EU. Słuchaj, mam nadzieję, że do końca roku się to wydarzy, przynajmniej takie są plany teoretyczne. Jeżeli tak, wtedy będziesz mógł to zrobić, jeżeli nie, będziemy musieli jeszcze poczekać, ale myślę, że do końca roku faktycznie dostaną już tą końcową licencję i zaimplementują jeden do jednego dokładnie to samo, co jest na com, ponieważ taki jest plan. Ci, którzy korzystają z EU, pamiętajcie, że po prostu oni musieli to wcześniej włączyć stricte pod mikę, a teraz czekają na ostatnią licencję, która da im możliwość odpalenia rynku futures i wrzucenia wszystkich pozostałych elementów, więc chwila cierpliwości i tak naprawdę nie zobaczycie żadnej różnicy. Witaj, wspomniałeś w ostatnim odcinku, że srebro fizyczne nie bardzo, a złoto fizyczne, na przykład monety inwestycyjne, czy jednak lepiej ETF na złoto? Czy zmiksować trochę fizyczne, trochę na ETF? Dzięki. Wiesz co, uważam, że na pewno najlepsze będzie złoto fizyczne i tutaj jeżeli masz do wyboru ETF-y, a złoto fizyczne, to na pewno wybrałbym złoto fizyczne bez dwóch zdań. Oczywiście to zależy, czy komuś się chce, jeżeli ktoś robi zakupy raz na miesiąc, no to można sobie pokupować ETF-y, potem sprzedać, kupić fizyczne. Ja tak czasem robię, chociaż raczej staram się faktycznie brać głównie te monety fizyczne. Pamiętaj, że nie sztabki złota, broń Boże, tylko monety bulionowe i to te najważniejsze, te największe typu Krugerrand, bo one będą jakby najbezpieczniejsze w sytuacji w razie W i też bez żadnego problemu na pewno to sprzedasz i są przede wszystkim twoje w twojej ręce, więc zdecydowanie monety bulionowe. Co według Ciebie stanie się w środę podczas FOMC i co zrobi rynek w perspektywie kilku dni, tygodni po? Mamy kilka scenariuszy. Jeżeli zostaną obniżone stopy procentowe o 25 punktów bazowych i nie zostaną zapowiedziane następne obniżki, myślę, że może być mały spike do góry i raczej korekta. Jeżeli zostaną zapowiedziane przyszłe obniżki stóp, możemy dostać delikatną euforię i mocniejsze podbicie pod szczyty, pod ATH na Bitcoinie. Jeżeli natomiast nic nie wydarzy się na FOMC, czyli stopy procentowe nie zostaną obniżone, uważam, że dostaniemy mocny sell the news. Cześć, czy możesz zarekomendować jakieś książki dla początkujących krok po kroku, które tłumaczą zasady tradingu, począwszy od podstawowych pojęć i przechodząc po bardziej zaawansowanych tematów? Oglądam filmy na Akademii, śledzę Twój YouTube, analizy traderów. Niemniej jednak taka książka na biurku byłaby super dopełnieniem. Dziękuję za wskazanie tytułów, a jak taką książkę sam wydasz, to pierwszy ją kupię. Pozdrawiam, Rafik. Cześć, Rafik. Słuchaj, na razie o książce nie myślę, musiałbym się sklonować tak podwójnie jeszcze. Natomiast jeżeli chodzi o książki, oczywiście tu nie podam Ci dokładnych tytułów, ale książki, które pokazują świecowe patterny i tak dalej, jak najbardziej. Jednakże możesz to znaleźć w internecie, ale tak jak powiedziałem, pewne usprawnienie, które wydarzy się na CST Pro, myślę, że tutaj rozwiałoby totalnie Twoje Twoje pytanie o książkę, także śledź, bo jeszcze nie mogę zdradzić szczegółów. Na CST Pro już zdradziłem, ale tutaj nie mogę. I myślę, że to bardzo mocno rozwieje Twój temat dla początkujących, ponieważ myślę, że to będzie mocny game changer. Natomiast na pewno wszystkie książki stricte takie, wiesz, z patternów świecowych, z patternów na wykresie, czy z danej metodologii będą dobre, jeżeli przeczytasz. Im więcej, tym lepiej, ale na pewno chwilę bym, zanim kupisz książkę, się wstrzymał i zobaczysz, o co mi chodzi. Moi drodzy, to już wszystko. Serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Oczywiście, jeżeli się podobał, łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów i przede wszystkim informacji o tym, kiedy można wpisywać się na whitelistę, ponieważ kto pierwszy, ten lepszy. Tymczasem życzę Wam przemiłego poniedziałku i dobrego tygodnia. No i słyszymy się na live'ach na YouTubie oraz na odcinkach na YouTubie oraz na live'ach na Discordzie. Także do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.